Modlitwa, której najbardziej boi się szatan, bo Boża ochrona jest wszędzie. Dzień dobry. Dziś czytaj ze mną, a będziesz uwolniony od zła. Najwyższy Boże, nasz Ojcze, z pełnym zaufaniem wierzymy w precyzyjne i nieomylne słowo Jezusa Chrystusa, który powiedział: Wszystko, o co prosić będziecie w modlitwie, wierzcie, że już otrzymaliście, a stanie się wam. Dlatego dziś przedstawiamy Ci z gorącym sercem tę prośbę, prosząc o uwolnienie. Uwolnij nas od lęku, bólu i cierpienia. Uwolnij nas od nienawiści, pożądania i zazdrości. Uwolnij nas od gniewu i złych myśli o śmierci. Panie, prosimy Cię, uwolnij nas. Uwolnij nas od wszelkich pokus przeciw życiu. Uwolnij nas od nieczystości pragnień. Uwolnij nas od rozpadu rodziny i szkodliwych przyjaźni. Uwolnij nas od wszelkiej czarnej magii, klątw i ukrytego zła. Panie, prosimy Cię, uwolnij nas. Panie, Ty powiedziałeś, pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Przez wstawiennictwo chwalebnej Matki Najświętszej Marii możemy zostać uwolnieni od wszelkiego zła i żyć zawsze w Twoim pokoju. W imię naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Panie, prosimy Cię, uwolnij każdego z nas od wszelkiego zła. Niech Wszechmogący Bóg, Jezus Chrystus, was błogosławi. Amen. Jeśli wierzysz w moc modlitwy, napisz Amen i podziel się nią z najważniejszymi osobami w swoim życiu. Zadzwoń pod numer widoczny u góry ekranu, aby uczyć się z nami Słowa Bożego, odkryć tajemnicę modlitwy, a Boża ochrona będzie wszędzie.